Dead by Daylight nie należy do najnowszych produkcji, ba, trochę lat ma już na karku, ale gra cały czas żyje w ten czy inny sposób. I o tym dzisiaj porozmawiamy. Ogólnie traktujcie ten film bardziej jako taki luźny, a nie jako coś oficjalnego. Postaram się, żeby nie było takiej powagi, no bo jednak co jak co, ale łatwiej człowiekowi zrozumieć, jak o czymś mówi się w sposób bardziej komfortowy i luźniejszy. No, są pewne wyjątki oczywiście. Ale wracając, Dead by Daylight jest to gra, a konkretnie asymetryczny horror. Mamy tutaj dwie strony, stronę ocalałych oraz stronę zabójców. Od razu nadmienię, że mogę czasem przejęzyczać się i ocalałych nazywać surwami albo survivorami, a zabójcę killerem. Ale to takie moje małe przyzwyczajenie. Jeżeli chodzi o to, co gra nam oferuje, to jest to naprawdę szereg różnych postaci, w tym te znane z filmów jak Laleczka Chucky, czy Ghostface, czy Michael Myers oraz oryginalne postacie wymyślone przez twórców gry, jak Trapper, Hillbilly czy Huntress. Jeżeli myślicie, że na zabójcach się kończy, to nie, bo charakterystycznych ocalałych również mamy, takich jak Laurie Strode czy Quentin z Koszmaru z ulicy Wiązów. Ba, znajduje się tam też Rick i Michonne z The Walking Dead. No to co? Zacznijmy od ocalałych. Ich mamy aż 48. I cały czas będą wychodzić, bo najpewniej do końca tego roku ukaże się jeszcze jeden chapter, no, czyli DLC. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o ocalałych, ich kamera jest z trzeciej osoby, w przeciwieństwie do zabójcy, którego jest z pierwszej osoby, co daje im naprawdę dużą przewagę podczas ucieczki, podczas ogólnie jakiegokolwiek rekonesansu na mapie. Ale zacznijmy od ich celów. Mają za zadanie naprawić 5 generatorów, które znajdują się na mapie. Wszystko po to, żeby zasilić bramy wyjściowe, otworzyć je i uciec. Brzmi banalnie? No tak, ale w praktyce wygląda to inaczej. Na mapie zawsze jest 8 generatorów, z czego 5 musi być naprawionych. No i oczywiście rozkład generatorów zależy od mapy. Mapy możemy mieć zamknięte oraz otwarte. No jak sama nazwa wskazuje, różnią się one po prostu tym, ile możemy zauważyć. Jak mamy mapę zamkniętą, oczywiście, że zauważymy na niej mniej rzeczy niż na otwartej. Po prostu nasza perspektywa i otoczenie jest bardziej ograniczone. Jeżeli chodzi o to, czy bramy są jedyną możliwością ucieczki z mapy? No nie, jest jeszcze właz. Właz, który respi się zazwyczaj w specyficznych okolicznościach. Czyli wtedy, gdy przy życiu zostaje jeden ocalały, ewentualnie cała czwórka, ale wtedy geny wszystkie muszą zostać zrobione. Analogicznie, jeżeli zostaje jeden gen do zrobienia, a mamy trójkę żywych, oraz jeżeli mamy dwa geny do zrobienia i zostaje przy życiu dwójka. Zabójca oczywiście może zamknąć właz, by uniemożliwić tą ucieczkę.
Ocalali mają możliwość wykorzystania okien oraz palet podczas pościgu. Palety mogą być użyte zarówno do wykreowania dystansu między sobą a zabójcą oraz do potencjalnego ogłuszenia zabójcy. A jeżeli zabójca w międzyczasie niesie na plecach ocalałego, to wówczas puszcza on go i, że tak powiem, uratowaliście teammate'a. Każdy z ocalałych ma trzy unikalne umiejętności. Na przykład Meg ma umiejętności pomagające w ucieczce, Claudette ma umiejętności wspomagające leczenie, a Dwight ma umiejętności wspomagające pracę zespołową. Ale czy to znaczy, że muszę grać cały czas z jednym ocalałym? No nie, bo wystarczy, że wyleweluję się do pierwszego prestiżu, czyli powiedzmy 51 poziomu daną postać i jej umiejętności stają się dostępne dla każdego innego. A umiejętności mogą być naprawdę różne, od tych związanych z leczeniem, po te związane z ucieczką, a nawet po takie, które ingerują w inne przedmioty, jak na przykład nakładanie błogosławieństwa na totemy znajdujące się na mapie. No i wszystko to, by dać benefity swojej drużynie. Ocalali mogą również korzystać z przedmiotów, z darów, z dodatków do przedmiotów. No a one również mogą mieć wpływ na grę. Z latarką można oślepiać zabójcę, apteczką można uleczyć samego siebie, a za pomocą skrzynki z narzędziami można albo sabotować haki, albo przyspieszyć naprawę generatora. Wszystkie przedmioty, dary, dodatki do przedmiotów można zdobyć na dwa sposoby najczęściej. Albo przedmioty znaleźć w skrzynkach podczas próby, czyli podczas meczu, albo dary, przedmioty i tak dalej wykupić za punkty zdobywane za granie na krwistej sieci. No to co? Pogadajmy o drugiej stronie, czyli o zabójcach. Aktualnie w grze mamy 41 zabójców, w tym oczywiście tych oryginalnych oraz na licencji. Celem zabójcy jest złożenie ocalałych w ofierze bytowi. Aby to zrobić, zabójca musi powiesić ocalałych na hakach. Warto dodać, że pierwsze powieszenie surwa nie oznacza jego śmierci. Wiszenie na haku ma dwa etapy i dopiero po zakończeniu ich ocalały zostaje złożony w ofierze. Podczas pierwszego etapu po prostu wisi. Może również próbować sam zdjąć się z haka, jeżeli oczywiście okoliczności na to pozwalają. W drugim etapie ocalały musi wykonywać test umiejętności, z angielskiego Quick Time Events, aby przedwcześnie nie trafić do bytu. W niektórych sytuacjach zabójca może samodzielnie pozbawić życia ocalałego. Dzieje się tak, jeżeli przy życiu zostaje jeden ocalały, który leży na ziemi, albo gdy zabójca posiada konkretny dar, który to umożliwia, oraz gdy ma umiejętności pozwalające na to. Takim przykładem może być jedna z klątw, które posiada wiedźma, z angielskiego The Hag.
Jeżeli chodzi o akcje, jakie zabójca może wykonywać podczas meczu, to mamy tutaj kopanie generatorów, aby głównie zmniejszyć ich postęp, bo po kopnięciu gena zaczyna on się regresować, czyli tracić na bieżąco cały postęp. Może niszczyć palety przewrócone przez ocalałych oraz niektóre ściany, które są specjalnie zaznaczone. Może również zamknąć właz czy klapę, tak bywa też tak nazywana, i otworzyć bramę wyjściową. Należy wspomnieć, że żeby surv wpadł na ziemię, zabójca musi uderzyć go zazwyczaj dwa razy. Wyjątkiem są niektóre moce zabójcy, które pozwalają zaatakowanie surwa na hita oraz odciąganie ocalałych od genów czy wyciąganie ich z szafek. Co jest unikalne dla każdego zabójcy? Ano jego moc. Moce mogą być naprawdę różne i często definiują styl gry. Dla przykładu, taki traper rozkłada pułapki na niedźwiedzie na mapie. Surwy mogą w nie paść, a wtedy zabójca może ich po prostu podnieść. Łowczyni, czyli Huntress, może rzucać toporkami, a Ghostface może stalkować ocalałych, by powalić ich jednym uderzeniem i ogólnie poruszać się po cichu na mapie. No i analogicznie do ocalałych, każdy z zabójców ma swoje trzy unikalne umiejętności. W późniejszym rozwijaniu danej postaci można odblokować jej umiejki na pozostałych zabójcach. Czyli przykładowo, po odpowiednim wylewelowaniu Ghostface'a, jego umiejętności staną się dostępne dla każdego innego zabójcy. No co może dawać ciekawe pole do popisu, jeżeli chodzi o robienie buildów. Poświęćmy chwilkę na system rozwoju. Jeżeli chodzi o niego, no to jest dość prosty. System levelowania postaci polega głównie na wykorzystywaniu zdobytych w meczu punktów, a konkretnie punktów krwi, z angielskiego Blood Points. Można wydać je na krwistej sieci, o której wspomniałem trochę wcześniej. A wszystko po to, by zdobyć przedmioty, umiejętności, dary czy dodatki do przedmiotów i mocy zabójcy. No i wiadomo, by podnieść poziom postaci. Po przekroczeniu 50 poziomu dostaje się pierwszy prestiż i tak maksymalnie do setnego. Po osiągnięciu poziomu prestiżu można odblokować takie rzeczy jak umiejętności danej postaci dla innych, skiny czy przywieszki. W grze znajduje się również sklep, gdzie można kupić postacie, skiny do nich lub przywieszki. Mamy tam dwie waluty, błyszczące odłamki, z angielskiego shardsy oraz złociste mikrobiomy, auric cells. Pierwszą z nich zdobywa się za podnoszenie poziomu konta, no czyli za granie, a drugą za zakupienie jej za prawdziwe pieniądze. Co za tym idzie? Licencjonowane postacie można kupić tylko za płatną walutę lub bezpośrednio w sklepie, na Steamie, PlayStation Store czy gdziekolwiek indziej.
Powoduje to, że niektóre umiejętności są za tak zwanym paywallem. Jeżeli ktoś chce odblokować umiejętność licencjonowanej postaci, to musi albo ją kupić, albo czekać, aż dana umiejętność pojawi się w tak zwanym Sanktuarium Tajemnic. Tam można zakupić je za błyszczące odłamki. Sanktuarium co jakiś czas się zmienia i są tam z reguły 4 umiejętności. Poza tym w grze znajduje się również przepustka sezonowa, nazywana szczeliną albo riftem, z elementami kosmetycznymi do zdobycia oraz zadaniami do zrobienia. Dzięki nim zwiększamy poziom przepustki. Można również robić zadania z tak zwanych archiw. Gracz jest wtedy nagradzany punktami krwi. Same archiwa są również elementem rozszerzającym lore tej gry. Możemy w nich poczytać m.in. o wspomnieniach danej postaci, czy obejrzeć krótkie cinematyki. Ciekawym urozmaiceniem są różne tryby oraz wydarzenia w grze. Dodają one trochę życia do niej. No, czasem gra wydaje się być lekko martwa. Takim trybem może być na przykład 2 na 8, gdzie mamy dwóch zabójców i 8 ocalałych. Na moment tego materiału jest on aktualnie w grze. Do tego dochodzą wszelkie wydarzenia okolicznościowe, takie jak te związane z Halloween czy świętami Bożego Narodzenia. Za udział w takich wydarzeniach można otrzymać m.in. skiny czy inne nagrody kosmetyczne. Dobra, podstawy są wyjaśnione, tak samo jak założenia całej gry, ale porozmawiajmy trochę o kilku problemach znajdujących się w niej. Po pierwsze, gra jest przytłaczająca, jeżeli chodzi o mechaniki i treści dla nowego gracza. Zanim załapie on wszystko, minie naprawdę wiele czasu, a samouczki w grze wykonane są bardzo po macoszemu, przedstawiają wyłącznie same podstawy podstaw. Jeżeli gracz chce dowiedzieć się o mechanikach konkretnych umiejętności, czy działaniu efektów albo konkretnych mechanik, musi przeczytać wrzucone po prostu do gry strony tekstu. No i nie ukrywajmy się, nie jest to atrakcyjne dla gracza. Kolejnym jest wspomniany przeze mnie wcześniej paywall, który powoduje to, że gra czasem wydaje się być po prostu pay to win, zwłaszcza jeżeli chodzi o chęci robienia jakichkolwiek buildów. No ale o tym wielu innych twórców, zwłaszcza na zagranicznym YouTubie, już się wypowiadało. W grze mamy do czynienia z dużą ilością toksycznych zachowań. Te można znaleźć zarówno po stronie ocalałych, jak i zabójcy. Zabójca może wieszać w kółko tylko jednego ocalałego, ignorując kompletnie innych. Może zostawić leżących ocalałych na ziemi, przez co oni czekają, aż się wykrwawią, no chyba że inny ocalały albo umiejętność pozwoli na podniesienie się. Ocalali natomiast mogą notorycznie teabagować zabójców czy prowadzić tak zwany bully squad. Mogą wyzywać ich w czacie po grze, no to akurat tyczy się obu stron.
Ale sam czat po meczu też może być dość specyficzny. No i wiadomo, można natknąć się na cheaterów. Twórcy niby starają się przeciwdziałać niektórym takim zachowaniom poprzez wprowadzanie nowych mechanik, ale albo to nie wychodzi, albo spotka się z kontrowersjami, albo wychodzi mocno mieszanie. No i dobra, czas na wnioski. Czy polecam? No tutaj pozwólcie, że posłużę się tym, co napisałem już w poście na social mediach. Mogę powiedzieć, że tak, zwłaszcza dla osób lubiących klimaty horrorowe. DBD może być ciekawą opcją, nawet na jakiś okres czasu. A jeżeli chodzi o to, jak nie jest się fanem horrorów, gier wieloosobowych i nie ma się siły na znoszenie losowych, toksycznych zachowań, to radzę lepiej ominąć ten tytuł. Zawsze można obejrzeć kilka filmów z gameplayu i wtedy samemu podjąć decyzję. No ale czy gra jest straszna? Niby horror, ale nie jest aż tak straszny. Wyjątkiem są oczywiście niektóre sytuacje czy zabójcy. Na ten moment to wszystko, co mam do powiedzenia na temat Dead by Daylight. Może w przyszłości pojawi się jeszcze jeden materiał z tej gry. Dzięki ogromne za oglądanie i trzymajcie się ciepło.